Okej, okay. Ja jestem ja, Layazia Gacha i na tym kanale będą się głównie pojawiały jakieś em, e, memy, jakieś konkursy na pewno na intra, profilowe, czy coś tego, te, ten, tego, <laughs> X D, nie? Mm, także będą e, memy, em, będą gacha serie, będą gacha minimów, em, na pewno będą też em, mm, music video, więc o to się nie martwić, proszę. E, mój głos jest troszeczkę teraz zmieniony, e, to nie jest mój prawdziwy głos, więc em, proszę się w komentarzach nie czepiać, że jestem jakaś za młoda na kanał na YouTube, więc em, no. E, więc mam nadzieję, że mnie polubicie i em, tworzę właśnie mm, gacha serię i to em, proszę napiszcie w komentarzach, czy wolicie e, Guy Love Story, czy może Love Story, e, no nie, e, bo chciałabym wiedzieć, co wolicie, co nie. Dla mnie to jest obojętne, ja mogę nagrać i Guy Love Story, i Love Story, zwyczajne takie, no nie. I ogólnie <coughs> sorry, na moim kanale będzie dużo, dużo memów, na pewno. Kocham się śmiać, więc kanał będzie śmieszny. Na pewno. Ja jestem taka przekonana, nie? Hehe. Więc mam nadzieję, że jakoś mnie dobrze przyjmiecie, nie? Żeby nie było jakiegoś takiego a, odrzucenia. <laughs> Odrzucenia <laughs> z waszej strony, nie? X D. Um, resztę możecie znaleźć w opisie. Um, znaczy resztę, no to co bym chciała osiągnąć, jakieś tam o mnie rzeczy. I do zobaczenia w kolejnym informacyjnym odcinku. Tak, dokładnie. E, moje, moje kochane laczki, ja się z wami żegnam. E, I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Laczusie moje. Bye. <laughs>